Siemanko, słuchajcie, mam do Was pytanie odnośnie akcji pod takim sloganem SzczepienieOtula. Wspominałem niedawno w filmie o tej akcji, która ma nas oswajać, ten przekaz szczepionkowy ma być przyjazny, mamy być zachęcani, więc slogan tej akcji właśnie wybrano jako szczepienie przytula. Otula, przepraszam. I na logo tej pięknej, wspaniałej akcji, oprócz tego, że widzimy napis, to są rączki. Jedna rączka jest schowana dłoń, nie widać, a druga rączka ma taki dziwny kształt i cztery palce. Ja chciałbym się zapytać na razie publicznie, a później po tym, jak opublikuję ten film, zapytam się jeszcze organizatora akcji, czyja to rączka? Czyja to rączka z czteroma paluszkami? Jakiej maskotki? Jakiego zwierzątka? Jakiej postaci? Czyje to dłonie mnie chcą otulić w tym tak zwanym szczepieniu? Na razie pytam Was o zdanie, jak myślicie, czy to jest, nie wiem, na przykład miś Jogi mnie tam otula, albo kto tam, Fauci może mnie tam otulać, nie wiem, on ma cztery paluszki? Kto tam jeszcze? Bill Gates może mnie tam otula. On jest panem od szpryc. Bill Gates ma cztery paluszki?